No cześć, cześć. Słuchajcie, jak nie masz dziecka, to zapłacisz więcej ZUS-u, no. Tylko tyle ci powiem, no. Słuchajcie, tak, bo w dniu 17 lutego bieżącego roku do Sejmu wpłynęła petycja obywatelska, tak, <laughs> mająca na celu wprowadzenie zmian w systemie ubezpieczeń społecznych, słuchajcie, tak, polegające na znacznym podwyższeniu składek na ubezpieczenie emerytalne dla osób, które są bezdzietne lub posiadają wyłącznie jedno dziecko. Jedno dziecko. Ja mam jedno dziecko. Córkę, ale już ma 19 lat. Ale zaraz, jak to jedno dziecko, no? Ja też wychowałem dziecko. Ja też mam teraz płacić? Na stare lata? Przecież <laughs> jak robić teraz dzieci? Jak człowiek jest al dente? <laughs> Jak to starsze osoby będą robiły dzieci teraz, no. No dobra, słuchajcie, żarty na bok, ale słuchajcie, rzeczywiście coś takiego wpłynęło i oni mają teraz rozmawiać na ten temat, bo wiecie, że jak wy nie macie dzieci, albo macie tylko jedno dziecko, czy jedno dziecko to już pół bidy, bo no jak będzie pracowało, to będzie też <laughs> zarabiało na was, to już jest pół bidy, ale jak rzeczywiście, jak nie macie w ogóle, no to wiadomo, że później jak idziecie na emeryturę, we dwójkę czy samemu, to rzeczywiście nie ma kto za was składek płacić, to nie jest wyrównane. No to nie tak. Słuchajcie, także jak 500 plus było na zachętę, PiS dawał 800 plus, to oni na zachętę wam zabiorą podatkiem pieniądze. Ale każda zachęta, słuchajcie, się liczy. Tutaj to nie ma, to tamto. Ale dobrze, że na przykład chłosty nie ma. Nie? Tylko pieniężne to są na razie. A później to się zobaczy, nie wiadomo, no. <laughs> Że kurde, w sensie, no trochę to jest trochę takie przykre, że takie rzeczy się dzieją. Gdzie jakieś równouprawnienie jest, słuchajcie. Osoby bezdzietne, nie przyczyniające się do przyszłego wzrostu liczby podatników i składkowiczów w sposób naturalny obciążają system, nie kompensując tego swoją partycypacją w jego przyszłym utrzymaniu. Dlatego powinny płacić wyższe składki. No słuchajcie, my tu mamy jakieś równouprawnienie, czy to w ogóle już to tylko jest równouprawnienie LGBTQ+, czy tutaj też jest równouprawnienie? No przecież dlaczego osoba teraz, która nie ma dzieci, ma płacić więcej, jak przecież też płaci całe życie podatki, składki, wszystko? No ludzie, no przecież chyba odkłada sobie na tym subkoncie i na koncie emerytalnym składki i z tego dostanie emeryturę. Nic z niczego innego, no bo jak? To chyba tak wygląda. To teraz, to znaczy, że co, na moim koncie emerytalnym chcecie mi powiedzieć, że tam nie ma w ogóle pieniędzy? Bo to dopiero... Aha, no to by, słuchajcie, to by pasowało. Panie kochany premierze, No powiem, że się zaniepokoiłem. Naprawdę. <laughs> Czyli na tym koncie emerytalnym nie mam moich pieniędzy. Bo zaraz podejrzewam, że te PPK, tam też oni się zbliżają łapkami tam już ciu, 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 ciu. Oni tam też chcą dziabnąć troszeczkę kasy, słuchajcie, bo jest już tam kombinowanie jest, już teraz, żeby się więcej osób zapisywało, już teraz jakieś tam inne zmiany są, słuchajcie, bardzo niebezpiecznie się robi, jak ktoś w ogóle grzebie w takich rzeczach, bo to już, pamiętajcie już te OFE i te inne rzeczy, no to pokazało nam, że oszczędzanie emerytalne Polakom nie wychodzi przez rząd. Oczywiście, nasz rząd. No dobra, słuchajcie, to tyle, <laughs> no co wam będę mówił, no. Spokojnego wieczoru wam życzę, o ile po takim materiale będziecie mogli w spokoju, na przykład, jak będziecie oczywiście, zasnąć. Także nawet, no nie no, na miasto nie idźcie, bo musicie coś wyrwać. To nie tak, że w bramie kogoś tam. Nie, nie, to musi coś wyrwać i dopiero wtedy. <laughs> To wytnę. Dobra, trzymajcie się.